Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj w sklepie 21 maja 2022 roku, co dzisiaj mamy powrót bohaterek, czyli wstrząsara za 1800, tancerka Dynamo, podżegaczka, polarna, reakcja, wielki volt, łowca, zapłon, hypersonic, Wanderlust. O, dalej mamy zestaw sprzętu bohatera za 1400, płaszcz emotkowy za 400, widmowy puls za 1200, holoplecak za 400, wyścigówa za 800, zwycięskie okrążenie za 500, zestaw ciszy za 1200, jeśli mamy malowanie, cisza za 1200, cichy cios za 500, wyblakła część za 300, mistrz szachowy za 300, Dr Haust za 1500, dwie beczki za 1200, siorb za 300, sierżant smażenie za 800, mistrz musztry i musztardy za 800, grillowanko za 800, powtórka za 1200, wysłanniczka za 800, kanciasty za 500, płynność za 500, pop lock za 800, taki podstępny za 500, pakiet zadań awansu rycerza Omega, zestaw Ali-A, zestaw Robocopa, zestaw Masterchief, zestaw Kait i Marcus i to tyle. Także co widzowie, jeśli sklepik się podobał, to pamiętajcie, sub z dzwonem, łapka w górę, kod GGILEON w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.